Bez Arkadiusza Gajewskiego, Pawła Szołtysa, Michała Burego, Oliwiera Kowalika, Adama Głowy i Nikodema Paczochy, z którymi klub rozwiązał kontrakty, do treningów powróciła trzecioligowa Siarka. Z kolei w nowym sezonie w barwach tarnobrzeskiej drużyny zobaczymy dobrze znanego kibicom Marcina Stefanika. 34-letni pomocnik ostatnie 4 sezony spędził w pierwszoligowej Puszczy Niepołomice.
No na pewno powrót byłego kapitana Siarki Marcina Stefanika jest tutaj takim moim zdaniem dużym pozytywem, zresztą takim ważnym ogniwem i też nie ukrywam, że był tutaj priorytetem od samego początku na ten kolejny sezon. No udało się sfinalizować ten transfer, także związaliśmy się z Marcinem Stefanikiem na kolejne 2 lata. Myślę, że jako były siarkowiec nam pomoże też i sportowo, ale też w takich kwestiach organizacyjnych, mentalnych w szatni, także no, na dzisiaj no myślę, że możemy bardzo pozytywnie ocenić ten transfer.
Kolejnym wzmocnieniem ekipy Sławomira Majaka ma być 24-letni pomocnik Marcel Tyl.
Marcelem Tylem interesowaliśmy się jeszcze kiedyś w drugiej lidze, jak był młodzieżowcem. W tej chwili już miał jedną propozycję, jak był w Wiśle Sandomierz. No w tej chwili udało się, można powiedzieć, trzecie podejście i Marcel Tyl zostanie, znaczy został zawodnikiem Siarki. Tu również związaliśmy się na najbliższe 2 lata.
Jeśli chodzi o obecnych zawodników, to zarząd zdecydował się o przedłużeniu kontraktów z 4 piłkarzami.
Jeżeli chodzi o zawodników młodzieżowych, to są zawodnicy z rocznika 2001, Kacper Józefiak i Luigi D'Apolonio. Mamy tutaj roczne przedłużenia w przypadku tych dwóch zawodników i też Kacper Józefiak w tej chwili uzyska status wychowanka, dlatego że już jest ponad 3 lata w klubie, dlatego jest dla nas, myślę, że też między innymi sporą wartością, jeżeli chodzi tutaj też o klasyfikację Pro Junior System. No i przedłużyliśmy też 2 kontrakty z zawodnikami doświadczonymi, to jest Mateusz Janeczko i Bartosz Sulkowski. To są kontrakty przedłużone na kolejne 2 lata. Jeżeli chodzi o Maćka Kowala, w tej chwili ma jeszcze 2 lata kontrakt, bo miał 3-letni kontrakt, samo Dawid Bałdyga podobnie. Także w przypadku młodych zawodników z reguły te kontrakty są minimum 2-3-letnie, także oni w tamtym roku dopiero przychodzili, dlatego jesteśmy z nimi związani na dłuższy okres czasu. Jeżeli chodzi o Dudę, to jeszcze 2 lata, Bieżało jeszcze rok, także ogólnie rzecz biorąc ten, można powiedzieć, trzon zespołu, ten, który chcieliśmy, żeby został utrzymany. Jeżeli chodzi o formację ofensywną i tutaj jeżeli chodzi o napastników, to w tej chwili oczywiście mamy Dawida Bałdygę, który bardzo dobrze się rozwija i myślę, że spokojnie możemy już śmiało opierać na nim ofensywę. Wraca też Paweł Mróz, Po półrocznym wypożyczeniu w czwartoligowym Alicie Ożarów, tam strzelił około 20 bramek, także myślę, że zasłużył sobie na to, żeby ponownie wziąć go pod uwagę. On zresztą ma jeszcze roczny kontrakt i nie ukrywam, że liczymy też na to, że Paweł po tym okresie no, złapał większą pewność i myślę, że powinien realnie wejść do zespołu i dać większą jakość niż to było wcześniej. No i nie ukrywam, że też w planach mamy pozyskanie jeszcze jednego napastnika, dlatego ta formacja na pewno będzie wzmocniona.
W kręgu zainteresowań Siarki jest jeszcze Kamil Raduli, 32-letni pomocnik, który w Siarce grał w latach 2017-2019. W ostatnich dwóch sezonach bronił barw Resovii, z którą wywalczył awans do pierwszej ligi.
Nie potwierdzam, nie zaprzeczam. Rozmowy były toczone, toczą się. Jaki będzie tego finał, jeszcze nie wiem, bo też to miał być jeden z tych, można powiedzieć, zawodników wartościowych, którzy mogliby wrócić do Siarki. Z tym, że tutaj ogólnie Kamil też, z tego co wiem, ma inne propozycje i zobaczymy, jak ostatecznie ta sprawa się zakończy.
Nie tylko w drużynie następują zmiany, w sztabie szkoleniowym zabraknie Kamila Beszczyńskiego, który będzie odpowiadał za szkolenie bramkarzy w ekstraklasowej Stali Mielec.
W związku z przejściem Kamila Beszczyńskiego do Ekstraklasy, do Stali Mielec, funkcji trenera bramkarzy, w to miejsce musimy pozyskać szkoleniowca i nie ukrywam, że tutaj też może być taki ciekawy temat i też się szykuje powrót jednego z bardziej doświadczonych trenerów bramkarzy z regionu, także w najbliższym okresie, czasie po finalizacji podamy to nazwisko. I też tutaj, jeżeli chodzi o sztab trenerski, będzie drobna zmiana. Do sztabu dołącza nasz były wychowanek Dawid Korona, który specjalizuje się w przygotowaniu, jeżeli chodzi o trening motoryczny i będzie zajmował się tą sferą w pierwszym zespole i oprócz tego będzie też w tej chwili nauczycielem w Szkole Mistrzostwa Sportowego Siarki w Tarnobrzegu, także ogólnie rzecz biorąc te zmiany też myślę, że powinny pomóc w pracy sztabowi.
Miejsce w gronie najlepszych drużyn i wysoka lokata w klasyfikacji Pro Junior System to pierwsze cele stawiane przed Siarką w nadchodzącym sezonie.
Pewno to jest jakiś tam początek, można powiedzieć, okna transferowego. Mamy określone plany, nie wiem, na ile wszystko uda się zrealizować. No ciężko teraz mówić o jakichś można powiedzieć, pozycjach, tak, i takich konkretnych planach na przyszły sezon. Na pewno Siarka musi być naszym zdaniem w gronie tych klubów z czuba tabeli, które mogą liczyć się w przyszłości o coś więcej. No na pewno nie awans albo śmierć. Cały czas będziemy tak budować zespół, żeby była No, żeby to był zespół młody, bo gdzieś tam to jest od kilku lat wpisane w nasze DNA i nie ukrywam, że ten projekt taki, który rozpoczęliśmy kiedyś, młodzieżowy i z takim realnym wprowadzeniem zawodników młodych do piłki seniorskiej, dość dobrze nam się udaje. Teraz zajęliśmy w ostatnim sezonie drugie miejsce w Junior System, także myślę, że to też dla nas bardzo ważny element i będziemy go na pewno kontynuować. No, plan Siarki na nowy sezon to jest, można powiedzieć, mieszanka rutyny i młodości i to będziemy gdzieś brali pod uwagę przy budowaniu zespołu.
W pierwszym meczu sparingowym Siarka przegrała z Resovią w Rzeszowie 1-3. Jedyną bramkę dla tarnobrzeskiej drużyny strzelił Kacper Józefiak. Kolejny sparing Siarka rozegra w niedzielę 11 lipca z Motorem Lublin.